Teraz tu sobie włącz dwójkę. Tutaj tak będzie akurat trochę, zaraz zobaczymy, którędy tu przejedziemy, czekaj. A jedź może dołem prawą stroną.
Tu?
Tutaj, no.
No, w takim błocie tego nosi nieźle.
No, to się zaczyna zabawa, wiesz. W błocie całkiem inaczej się zachowuje.
Można prosto przez to?
Można prosto.
Jeszcze jedyne, czego się boję, to że tak właśnie ci, co łażą sobie na grzyby czy tam na wędrówki, żeby gdzieś, wiesz, no, za, za zakrętu nagle człowiek nie wyjdzie.
No, trzeba uważać, bo trzeba uważać, bo czasami też na motorach jeżdżą, wiesz? Na motorach, żeby gdzieś na kładach, no, żeby gdzieś tam nie wyskoczyli, wiesz.
W kładach pewnie też. O.
Nie wyskoczyli gdzieś z zakrętu, bo może się naprawdę zderzyć.
No, my tu, że tak powiem, mamy trochę większą masę.
No właśnie.
Jednak nie chciałbym kogoś z tyłu gdzieś przyjechać. Są wody tu na dwójce?
Na dwójce spokojnie. No. Tam nie oblatuj za dużo.
Tak jak jest teren zróżnicowany właśnie z błotem, trochę wody, to jest jednak więcej przyjemności.
Teraz akurat było sucho przez parę dni, to, to, to błoto jest mało tego błota jest. W lewo. Tutaj sobie jedź wolniej, tu w lewo, do góry.
W lewo tędy, tak? Aha, kurde, ja już zaczynam jak ta baba, co mówiłeś, mi się pierwszą stronę i... Masz. Się przydały takie na rajdy, zamiast szyb to takie jakieś siatki na te gałęzie.
W prawo. No, bo tak wiesz, jest akurat można zamknąć okno, to jest dobrze, ale z kolei gorąco będzie właśnie tak, że Słowacja nam się psuła.
Ale z kolei gorąco będzie, nie? <laughs>
Już tutaj pomału. Tu sobie włącz jedynkę.
Kuwackie radio. Już jedynkę?
Możesz sobie włączyć jedynkę, no i tak trzymaj się bardziej górnej strony. Powoli górnej strony.
W której stronie się trzymasz?
Bardziej góry. Tak, tak wiesz, jak widzisz, jak droga idzie, bo tu czasami nie widać.
Właśnie na razie nie widzę. O, teraz widzę, dobra.
No. No, to spokojnie dwójkę możesz sobie włączyć.
Idzie prosto?
Tutaj w lewo.
O, to tak jak prosto.
Tak, prosto.
A ja ci powiem, że nie przypuszczam, że można w takie, po takich terenach właśnie dróżkach w lesie przejechać autem.
Niektórzy tam
Kładem to prędzej, no bo to wiesz, szerokość, ale auto to szerokie.
szerokość, no.
Jednak to to... Nie to.
Srebrny to nie widać tej sprawy w ogóle, także to już jest tak dorysowane, że...
No ja to myślę, że skoro bierze udział w rajdach, to na rysy to nie ma co zwracać uwagi, nie?
No, to tu w ogóle wiesz, zarysy to czasami to tak szerzej, wiesz.
O, ho, ho, ho.
Tu spokojnie możesz jechać tędy.
Prosto tak jak ten?
Prosto, prosto, no.
Chyba bardziej tak. Trzeba, też trzeba mieć tak, jak już jeździsz pewnie tym autem długo, to masz wyczucie, co przejedzie bez problemu, nie? A jak ktoś siada, to czasami
No, to, to, to jest... Tak, tak, to jest, wiesz, to...
się zapomina, że to jest tak wysokie mimo wszystko.
To byście ze mną gdzieś kiedyś przyjechać, takie, wiesz, błota, to jest, wiesz, to... To wiesz, o to, to masz te sto metrów błoto, jedno po drugim wpadujesz, wiesz, rozpędzasz się tak, że wpadasz i wyjeżdżasz i następne i... Tutaj sobie włącz jedynkę. Będzie taka dziura, tak fajnie koło będzie wpadywać. No i to spokojnie, dwójkę możesz sobie włączyć.
Ja tej dziury ci powiem, że nawet nie widziałem, co tam było.
Czasami jest, wiesz, woda, a koło wpada całe.
No, no, no. A to wpadło jedno, za chwilę drugie.
O, to tam jest też. I w prawo.
To jak jeździcie na rajdach, to dużo szybciej w porównaniu, że tak powiem, do tak jak ja.
A, to się tu idzie strasznie, to z takimi drogami jak ja tu jadę, to wiesz, to sześćdziesiąt, wiesz.
No to trzeba mieć takie wyczucie do auta wtedy.
To już musisz mieć tak, to jest, to jest ułamek sekundy tylko i wiesz, źle przykręcisz kierownicą i źle to się kończy, naprawdę, nie?
Wiedzieć kiedy, kiedy wiesz. Tak. No, drzewo z jednej, z drugiej. W lewo?
W lewo. W lewo. W prawo.
Jop.
W lewo, trochę, bo tu taka dziura jest. W prawo.
Teraz? Tak dziwnie jak nagle na taki równiejszy teren się wjedzie. Nie wiem, coś tam chyba metalowego leżało, nie?
Coś tam było, ale nie zauważyłem nawet.
Tak się odbijało, widziałem.
Łóżka.
Dziura.
No, spokojnie, taka dziura to nie, to nie straszne.
I dobrze, nie? Prosto, tak?
Prosto, prosto.
Teraz to sobie